Dzień dobry, szalom, pokój. Pokój od najwspanialszego rzecznika praw obywatelskich. Jeśli on przejmie władzę nad ludźmi jako król królów i pan panów, to wtedy będziemy mogli mówić, no nareszcie jesteśmy wolni spod niewoli ludzkich i tak dalej, rządów, czy jeszcze ludzkich dyktatorów religijnych czy politycznych. Od Jezusa Chrystusa, tego oczekiwanego Mesjasza, przez narody, bo to nie jest tylko kwestia jednego państwa, to narody oczekują takiego wybawiciela. No myślę, że już dosyć się w tym wypowiedziałem. No i dzisiaj jest taki dzień, dwudziesty czwarty czerwiec dwadzieścia trzy. No, dzień wakacji <laughs> już mają młodzież w szkole i tak dalej. A tytuł dzisiejszej audycji jest taki: Rzecznik Praw Obywatelskich. No to piękna funkcja, inaczej mówiąc obrońca i tak dalej. Ja szybciutko przechodzę. W tej książce Aleksandra Kwaśniewskiego, którą nazywam Biblią Aleksandra Kwaśniewskiego, wiele słów, słownictwo, kundel, szczeniaki wychodzi z tej książki, więc ja będę używał słownictwa, które może być niekiedy obraźliwe, ale myślę, że uczciwy człowiek się nie obrazi, że jest takie słowo kundle religijne i kundle polityczne. Dobrze, czyli tak, O N Z może też być rzecznikiem praw człowieka, ponieważ w deklaracji i w Karcie Narodów Zjednoczonych bardzo te rzeczy są podkreślone. Nie jacyś uzurpatorzy, którzy przejmują władzę i oni się uważają, suweren mnie wybrał. No, suweren wybrał Absaloma, suweren wybrał Hitlera i tak dalej i, i jak skończyli ci ludzie. Czyli czy oni byli rzecznikami praw człowieka, obywatelskich? Nie, to byli rzecznicy, byleby swoją partię lansować, byleby wygrać wybory, jak to w tej chwili w Polsce się odbywa. No właśnie. I teraz jako przedstawiciel Fundacji Abel, ambasador pokoju, mam obowiązek prawny i moralny, jakikolwiek i ludzki, by ujawniać, no, no teraz nie żeby oskarżać, tylko ujawnić, że jeśli jakieś zdarzenie ma miejsce, a ono jest świadkiem naruszania praw obywatelskich człowieka, nieważne czy żołnierza, czy jeńca, kogokolwiek, to jest człowiek. Człowiek ma prawo się bronić uczciwie w uczciwych sądach, a nie jak to niektórzy by chcieli wyrokować. To wynika z trzeciej Mojżeszowej pięć jeden, to tak przypominam. Według tej najstarszej konstytucji świata, jaką jest Księga Prawa, inaczej mówiąc Biblia, Pismo Święte. Oczywiście jest wiele ksiąg starożytnych, ale one nie mają, jak to się mówi, określenia prawnego. To są jakieś tam, no nie będę tu mówić, dobra. Czyli ma być to publicznie powiedziane. No i teraz, żeby to publicznie powiedzieć, to muszę się odwołać do, czyli książkę Kwaśniewskiego już wam tu pokazałem.
I teraz mam list skierowany do sekretarza generalnego O N Z w Nowym Jorku. On był wysłany dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego. Odczytam dlaczego. Kilka słów tu na dole, bo dotyczy miejscowości Białogard na północy Polski. No i tutaj tej miejscowej prokuratury w Białogardzie. O. Fundacja po złożeniu wniosku do prokuratury w Białogardzie z żądaniem ustalenia, na jakiej podstawie prawnej funkcjonariusze Związku Wyznaniowego Świadkowie Jehowy w Polsce mogli wymagać kategorycznie wyrejestrowania Fundacji Abel Ambasador Pokoju w ciągu siedmiu dni. Prokuratura nie dopełniła swoich obowiązków przez niedokonanie prawidłowych ustaleń dotyczących przekroczenia uprawnień i kompetencji wynikających ze Statutu Świadków Jehowy w Polsce. Widzicie, ja to przeczytałem, czyli widzimy, fundacja musi się bronić przed instytucjonalistami religijnymi w Polsce, Świadkami Jehowy. To powiemy, tu nie chodzi wcale o Mariana, że Marian się musi bronić, tylko ogólnie jak ci ludzie zauważają. A przy okazji to jeszcze oni są bardzo, bardzo nakręceni, jeśli tak powiem, tą instytucją, jaką nazywają ciało kierownicze, do tego jeszcze wrócimy. Czyli widzimy, mamy podstawy prawne, by te rzeczy ujawniać i że dotyczy to miasta Białogard. To już widzimy. Teraz idziemy dalej. I przy tej okazji powiem, jakie osoby mają tutaj udział w tym. Pani prokurator Eliza Patrylak, pan Jarosław, też prokurator Jarosław Zając, Michał Dudkiewicz, no, głównodowodzący, jeśli go tak powiemy, biskup Świadków Jehowy w Białogardzie, Ryszard Chomik, Waldemar Chrzanowski, no mógłbym wiele innych osób wymienić, to, to są instytucjonaliści religijni, którzy, krótko mówiąc, przekroczyli swoje uprawnienia, naruszając prawa obywatelskie. Nie będę mówił, na czym to polega, bo są dokumenty w prokuraturze i tak dalej. Senator Kleina też tą sprawą się zajmuje. Dobra, to tak już króciutko idziemy. Czyli mam prawo mówić to publicznie. Mało tego, będę żądał, żeby cała Polska się o tym dowiedziała. Bo taki jest obowiązek statutowy. Bo to są czasy w Polsce, gdy wszyscy chcą na kłamstwie robić karierę. Nie tylko tu chodzi o Świadków Jehowy, bo to tam jest ta marginalna sprawa, ale widzimy, że taka grupa też ma w tym udział, bo zwodzi ludzi. No i teraz tak, widzimy takie różne zdarzenia. No Białogard jest słynny z takiej zabawnej scenerii bitwa o krowę. Kiedyś poszło o krowę. Było to wydarzenie publiczne, no to stało się publiczne. Oczywiście można to było zamknąć w stodole i załatwić sprawę w stodole, jak to się mówi, żeby nikt nie wiedział. No tak się nie stało. A kwestie prawne to jest temat inny, tylko są pewne zdarzenia, których się mówi publicznie i to nie jest żadną ujmą, hańbą, tak samo jak rzeź wołyńska czy coś w tym stylu. Musi to być historycznie uczciwie u, Udokumentowane, jakkolwiek to nazwiemy, żebyś nie było kłótni potem, bo tam, gdzie jest kłamstwo, to tam powstaje wielka kłótnia. Prawda ma nas wyzwolić. Zresztą tak świadkowie Jehowy mają w tym roku, że słowo, istotą twoich słów jest prawda. No to teraz zobaczymy, jaką istotą świadków Jehowy jest słowo prawda. Dobra, czyli widzimy, że Rzecznik Praw Obywatelskich w tym momencie podejmuje się takich zadań jako przedstawiciel fundacji. Rzecznik Praw Obywatelskich. I takim rzecznikiem praw obywatelskich w Polsce najważniejszym powinien być prezydent Andrzej Duda. To wynika z zapisów konstytucyjnych. Ja mam tą małą konstytucję. To jest sto dwudziesty szósty artykuł. Prezydent Rzeczpospolitej czuwa nad przestrzeganiem konstytucji. No wiemy, tu trzydziesty rozdział, trzydziesty rozdział tego artykułu jest taki, że godność człowieka to jest obowiązującym prawem władz publicznych, które mają chronić praw człowieka. trzydziesty drugi, wszyscy są równi wobec prawa i tak dalej. To wynika, że ten konstytucyjny obowiązek spoczywa na prezydencie Andrzeju Dudzie. No i teraz jak ten polski prezydent Andrzej Duda, no krótko mówiąc, wywiązuje się z tej roli, no to zobaczymy. Tu ja mam w takiej większej formie konstytucję, ale po to, żebyście widzieli, że, że mamy te rzeczy opracowane w takim wydaniu, żebyśmy mogli je pokazać w większym wymiarze. Łatwiej to tak się <laughs> ogląda, krótko mówiąc. Dobra, czyli widzimy. No i teraz będziemy tymi śladami Rzecznika Praw Obywatelskich kroczyć, by się przekonać, jak to się odbywa. No kiedyś na ziemi takie zdarzenie było, że był taki słynny król Salomon. No mówimy salomonowe rozwiązanie. Tak się niektórzy odwołują nawet w tych parlamencie tutaj polscy posłowie, no Ziętarski, Piotr Ziętarski też poseł Prawa i Sprawiedliwości, nie, Platformy Obywatelskiej też, kiedyś byłem u niego w kancelarii, też się tak tam pięknie wyrażał. No to szukamy salomonowego rozwiązania. No i teraz przeczytam wam z Biblii Świętego Wojciecha, żebyście widzieli, bo ja różne Biblie używam. I tu piszę tak, w pierwszej Księdze Królów, trzeci rozdział, szesnasty werset. Pewnego dnia przyszły do króla dwie kobiety lekkich obyczajów i stanęły przed nim. No, wydarzenie niesamowite. Jak to możliwe, żeby król o takiej randze jak król Salomon pozwolił sobie, żeby przyprowadzono przed jego oblicze dwie prostytutki, bo w innym wydaniu pisze prostytutki, nierządne kobiety. Jak to się stało, że król sobie pozwolił na tak niskich ludzi do gabinetu sprowadzić? No widzicie?
Uuu, teraz sobie będziecie myśleć, jak to? No tak, bo wszyscy opowiadamy mądre Salomonowe gacie i tak dalej. Widzimy, ten król nie wstydził się zejść do roli praw rzecznika praw obywatelskich. A mógł powiedzieć, ja mam ważniejsze sprawy, ja jestem prezydentem Andrzejem Dudą, to ja nie mogę na takie sprawy reagować. Ty, Dudo, ty szmato polityczna, tu masz napisane, bo będziemy cię ścigać, prezydencie Polski, to jest ten czas. Ja się tu nie chcę wyżywać, ale mam obowiązek prawny to mówić. No i ten król Salomon, widzicie, podjął zdecydowane działania na rzecz obrony praw i dziecka, i tych kobiet, i tych kobiet. Chciał ustalić, która tu jest prawowitą matką tych, tego dziecka. No oczywiście to się stało. No i teraz widzimy, załatwiona sprawa od ręki. Jest pytanie, dlaczego tego nie załatwiono na niższym szczeblu, bo też takie zagadnienie mogło powstać. Te niższe szczebla w bramach miasta nie dali rady i tak dalej. No doszło, ale król, widzimy, się nie wykręcił sianem, jak to się mówi. Podjął działania prawne, czyli stanął, jak to się mówi, jako rzecznik praw obywatelskich na wysokości zadania. Nie wstydził się obywateli. No Andrzej Duda ma wielki problem w Polsce. Tylko się chwali, suweren mnie wybrał. No suweren wybrał Hitlera. I zobaczymy, jak skończysz, Andrzejku Duda, bo na ciebie ciąży wielki grzech przed Bogiem i przed ludźmi. A dzisiaj, a to tak tylko mówię, możesz się opamiętać. Widzimy, król Salomon tu pięknie się wywiązał z tej roli. No idziemy tym śladem rzecznika praw obywatelskich i praw obrońców praw tych, czego szukamy dalej. Szukamy takich rzeczników, którzy... <clears throat> No i teraz będę musiał uruchomić tutaj tego mojego tableta. Zobaczymy, czy mi się uda. O lala, no zobaczymy. I zobaczycie, co tu się dzieje. <clears throat> Myślę, że się coś odsłoni. No nie chcę, już coś się kręci. O lala, no jest, muszę to inaczej nakazać, wykazać.
Kto załatwił Disney Plus?
No i widzicie, tych reklam nawciskają. No wiecie, to jest takie, to są te...
Do Plusa samo się przenosi.
No musi, muszę teraz tych, tych, tych reklamowych smarkaczy usunąć.
Jedyny taki abonament rodzinny z Disney Plus na rok w prezencie.
No nie mogę sobie z tym poradzić.
Ale smaczne.
Musicie wytrzymać, bo tak to się tu dzieje.
Ale się pieni. Ale ma skład.
No nie pokazuje mi tej strzałeczki, żebym to wyłączył, no.
Ale.
O, teraz patrzcie.
Dzisiejszego poranka porozmawiamy na temat szatańskiej pokusy, abyś dymił. Niektórzy mogą myśleć, że chodzi o papierosy, cygary, fajki. Nie.
Mówimy o sposobie, w jaki sposób, w jaki sam szatan dymi.
To jest członek ciała kierowniczego Świadków Jehowy Anthony Morris.
Słowo nadęty dumą
I on tutaj przyznaje się uczciwie, że ciało kierownicze Świadków Jehowy też ma problem, bo podlega władzy szatana.
dymi. Więc chodzi o to, że jeśli jesteś nadęty dumą,
No już nie będziemy tutaj tego uruchamiać.
to
Widzicie? Czyli ciało kierownicze Świadków Jehowy dobrze zaczynało. Dobrze zaczynało, a widzimy, ma problemy. I my, mając ten list tutaj, który skierowaliśmy do sekretarza generalnego, głównego rzecznika, który ma stanąć w obronie praw człowieka, a najważniejszym rzecznikiem obrony praw człowieka jest Syn Boży, Jezus Chrystus, w tytule Króla Królów, w randze Króla Królów i Pana Panów. I widzimy teraz, ja pokażę tych zbrodniarzy religijnych, bo trzeba ich nazywać zbrodniarzami, bo jeśli ktoś zawłaszcza wolność, godność drugiego człowieka poprzez swoje re- religijne regułki, yy, nazywając to zasadami bożymi, to jest największe oszustwo, na jakiego można się dopuścić. Religia katolicka tak nie zawłaszcza swoich wiernych, jak ci zbrodniarze. No, będziemy to do tego dochodzić li, linią prawną, jak to się będzie toczyć dalej, sami nie wiemy, bo to są wyroki Boże, jeśli tak to powiemy. Jak to się będzie odbywać, tego nie prorokuję, nie będę tutaj wychylał się. Widzimy Rzecznik Praw Obywatelskich, jakim ma być Chrystus, przyszły nasz rzecznik, on sobie na pewno z tym najlepiej poradzi. Ale mówiliśmy o Rzeczniku Praw Człowieka Andrzeju Dudzie, który, no, no krótko mówiąc, się nie popisuje, jak na razie wygląda. Może dobrze zaczął, tego nie będę oceniał. Anthony Morris się od tej grupy tutaj, jak mówiłem, od, odgrał, oddzielił. Nie chce mieć udziału z takimi, no, krętaczami religijnymi. Namaszczeni sami się swoimi przechwałkami namaścili. Raymond Franz już wcześniej to dostrzegł i teraz przychodzi czas uczciwie o tym mówić. I teraz jako przedstawiciel fundacji mam obowiązek wręcz to mówić i ujawniać. Mało tego, mam się przebijać przez różne stacje telewizyjne i tak dalej. <laughs> Tak, bo to są te bramy, przez które dzisiaj informacja dociera. Nie bramy miasta, pre, prezydenta czy w sądach, bo ci się portkami trzęsą, jak ta Eliza Patylak i ten Jarosław Zając, że nie wiedzieli, jak, jak podjąć się za sprawę. Ja ich nie oskarżam. I tak samo tych posterunkowych tutaj Materko z Białogardu też nie umiał sobie poradzić. Dziecina jeszcze młodziutka pracuje na policji, no ale trudno, takich mamy ludzi. Widzicie, no nie umią ludzie stanąć na wysokości zadania, stąd powstają problemy, a mają bronić praw człowieka. Dobra, z tym se poradziliśmy już z, z Antonym Morrisem.
Teraz jest jeszcze inne pytanie. Jeśli my jako obywatele, widzicie, tu jest napisane, nie śpij, bo cię przegłosują. Nie śpij, obywatelu, bo masz być rzecznikiem swoich praw i się nie wstydź domagać swoich praw, bo to polska konstytucja ci gwarantuje i ty masz to obowiązek prawny przypominać urzędnikom, a ci, którzy tego nie wypełniają, no to się okażą, że to są kundle urzędnicze czy kundelki, jak to Kwaśniewski ładnie nazwał, tego typu ludzi, którzy się chcą uważać, że są bardzo ważne osoby. Ja to powiem kurduple, a inaczej dupki religijne, polityczne i jeszcze jakieś inne gnidy urzędnicze bezkarne. Takie jest u mnie słownictwo, żebyśmy widzieli, jak przejrzyście trzeba demaskować obłudę albo pyszałkowatość tych, którzy są u władzy. Czyli mamy być rzecznikiem swoich praw, a nie unikać. Wrócę tak jeszcze króciutko, że Mojżesz też stał się rzecznikiem praw obywatelskich. On przyszedł do króla, do, do faraona, to się mówi króla, tam niech będzie król, że masz wypuścić naród żydowski, bo oni tu przyszli w gościnę, tam czterysta chyba lat wcześniej, a wyście z nich zrobili niewolników, wyście nadużyli ich praw obywatelskich. No i wtedy wiemy, dziesięć plag i tak dalej, czyli Mojżesz był rzecznikiem praw obywatelskich. Takim rzecznikiem praw obywatelskich też był Abraham. Gdy się dowiedział, że na Sodomę i Gomorę ma być wylany gniew Boży. No to Abraham szybciutko, Panie Boże, może tam pięćdziesięciu jest, a może czterdziestu, a może i tak dalej. W końcu wyszło, że Lot i jego dwie córki, nawet żona Lota też nie umiała, nie, nie uszanowała nawet swoich praw obywatelskich, bo chciała po swojemu. Oczywiście Abraham też był rzecznikiem praw obywatelskich. Widzimy, tak trzeba to nazywać językiem prawa, jeśli czytamy to, co jest w Biblii napisane jako w Księdze Prawa. A jak będziemy opowiadane dzie, dzie, dzieciom takie bajeczki opowiadać, niczego nie nauczymy myślenia prawnego. Myślenie prawne to jest, ja mam bronić swych praw obywatelskich przed oszustami, takimi jak tutaj to zbrodnicze ciało kierownicze Świadków Jehowy, czy polski prezydent Andrzej Duda, który ma problem. I partia PiS prawdopodobnie ma też ten problem i dlatego kłamią gdzie się tylko da. Ja nie narzekam na nich, bo ci ludzie dokonali wiele dobrego. Teraz wracając jeszcze, Salomon takie piękne salomonowe rozwiązanie dokonał na ziemi. A skończył jak? Jak myślicie? W chwale czy w poniżeniu, czy w hańbie? Skończył jak kundelek, czyli tą rolę rzecznika praw obywatelskich zaniedbał, bo nie polegał już na Bogu, tylko chciał po swojemu zabić Jeroboama, no i tak dalej. Rozpadło się Królestwo Żydowskie na, dwa, dwa, na dwie grupy i tak dalej. Czyli skończył jak kundelek. I teraz jest pytanie, Dlaczego niektórzy tak wspaniale zaczynają, a potem kiepsko kończą? No ja sobie zapisałem tak. Bo my dajemy się zwieść na zwodniczy zachwyt. O, ciało namaszczone, kierowniczy Świadków Jehowy. O, prezydent Andrzej Duda, o, Hitler, o, kurczę, Putin i tak po kolei zachwyc, zachwycamy się ludziom. O, Zełenski teraz na przykład, mocno popularny człowiek. No jest to bardzo zwodnicze, bo ludzie mogą dokonać bardzo wiele dobrych rzeczy, jak Salomon, nawet wybudował wspaniałą świątynię, nawet ciało kierownicze Świadków Jehowy wymaga lojalności. Lojalności tak, wtedy, gdy robicie coś dobrego, ale jak wy jesteście oszustami religijnymi, no to komu chcecie lojalność? Jakiej lojalności, lojalności chcecie żądać? Dla siebie jako oszuści nie ma czegoś takiego. Fundacja będzie to obnażać i jako rzecznicy praw obywatelskich nie mamy, nie, nie musimy się obawiać żadnego urzędnika, żadnej gnidy, jak ja to mówię. Już dawno to mówiłem, co niektórym się nie podobało, że ja takie słownictwo używam. Tak, bo ja będę odpowiadał przed tym rzecznikiem praw obywatelskich, Chrystusem, najwyższym władcą, który ma się też ujawnić. Jak to się ma stać, nie wiem. Czy ja jestem pomylony, czy chory w tej swojej idei zaufania w te najwyższe rozporządzenia prawne, które mają zadziałać, bo inaczej to, to tutaj my podlegamy tylko tym kundelkom, tym, tym kurduplom politycznym, jak ten Jarosław Kaczyński, kurdupelek się tutaj chce lansować, no w Polsce się może. Aleksander Kwaśniewski to dawno wykazał, że te kurduple i te, te szczeniactwo polityczne to musi kiedyś to zostać obnażone. No spadło na Polskę, no cieszmy się, że tak spadło i ufajmy, że Rzecznik Praw Obywatelskich, jakim się okaże Chrystus w randze Króla Królów, na pewno nas obroni przed takimi, którzy żądają tej, no, takiego ślepego poddaństwa. Nie ma ślepego poddaństwa. Mamy się bronić jako obywatele, każdy jako jednostka i nie dać się zawłaszczyć. A jak ktoś chce się dać zawłaszczyć, no ja go nie zmuszę, żeby on zaczął myśleć kategoriami obywatela wolnego, a nie obywatela uległego, potulnego, bo, bo mi tak każą. No, no to zobaczymy, jak wyjdziesz na tym, jak ci każą. Ja wolę słuchać tego, który ma tytuł Króla Królów i Pana Panów. Szalom, pokój.